Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
O Piaście Kołodzieju. Dawno, dawno temu w skromnej wiejskiej chacie mieszkało małżeństwo Piast i Rzepicha. Dobrze im się żyło, bowiem byli pracowici, uczciwi i szczerzy. Wiele nie posiadali, ale też wiele nie potrzebowali. Piast był kołodziejem, czyli wyrabiał wozy oraz koła do nich. Natomiast Rzepicha zajmowała się domem i ich synkiem. Dziecko było największą radością, a zarazem największym zmartwieniem rodziców, bowiem było niewidome. W domu synek doskonale sobie radził, bowiem znał położenie wszystkich sprzętów, ale wystarczyło, by wyszedł na dwór, a niezbędna stawała się pomoc matki i ojca. Nadszedł dzień, w którym chłopczyk kończył siedem lat. Był to wyjątkowy wiek, bowiem zgodnie z zwyczajem tego dnia przechodził spod opieki matki pod władzę ojca i trzeba było mu dać imię. Ponadto w tym dniu ścinano włosy na znak, że z chłopca staje się mężczyzną. Uroczystość ta nosiła miano postrzyżyn. Rzepicha szykowała ucztę, bowiem zgodnie z tradycją zaproszono mnóstwo gości. Na stołach stały talerze z bryłami sera, półmiski pełne mięs, kosze owoców, pachniał też świeży chleb, a w beczułkach lśniło piwo i miód do picia. Goście zjawili się tłumnie, zasiedli za stołami w ogrodzie i doskonale się bawili, aż w końcu nastała uroczysta chwila. Syn gospodarzy w odświętnych białych szatach z rozpuszczonymi lokami opadającymi mu na plecy klęknął przed ojcem, a matka rozłożyła przed nim białą płachtę, na którą posypały się kosmyki włosów. Ojciec nadał mu imię Ziemowit, kładąc uroczyście dłoń na jego głowie. Kiedy Piast wnosił do chaty rzeczy z ogrodu, pojawiło się dwóch wędrowców. Jeden był starszy, miał mądre, ciepłe spojrzenie i siwą brodę. Drugi był znacznie młodszy, a jego włosy lśniły niczym złoto. Obaj wyglądali na zmęczonych, a ich szaty pokrywał kurz. Piast zaprosił ich do chaty i zaproponował nocleg. Rzepicha zmartwiła się jednak, czym poczęstować gości, bowiem po uczcie nic nie zostało. Pobiegła jednak do spiżarni, mając nadzieję, że znajdzie tam chociażby kawałeczek sera. Ku swojemu zdziwieniu zauważyła, że półki uginają się od żywności i było na nich wszystko, co miała jeszcze rano, tylko jadła było teraz dwa razy więcej. Przetarła oczy ze zdumienia i pobiegła do Piasta, by i on zobaczył ten cud. Wędrowcy jedli i pili, gawędząc wciąż zaskoczonymi gospodarzami. Dowiedzieli się, z jakiej okazji cały dzień trwało święto i spytali, czy mogą pobłogosławić chłopca w podziękowaniu za gościnność. Piast zawołał Ziemowita, a wówczas młodszy z wędrowców nakreślił nad jego głową znak krzyża i spojrzał w niebo, jakby w podzięce. Chłopiec zamrugał niebieskimi oczami i rozejrzał się dookoła, jakby przebudzony ze snu. Zawołał do rodziców, że widzi. Starszy wędrowiec zaś rzekł, że tak samo będzie widział jego naród, a ród pochodzący od niego będzie mu w szczęściu i powodzeniu przewodził długie lata. Po tych słowach wędrowcy zniknęli. Zapadła cisza. Rzepicha wpatrywała się w miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą stali nieznajomi wędrowcy i nie wiedziała, co powiedzieć. Tylko mały Ziemowit biegał radośnie wokoło, patrząc na wszystko pierwszy raz. Niedługo potem rozeszła się wiadomość, że zginął zły książę, który rządził w zamku nad jeziorem Gopłem. Ze wszystkich stron zjeżdżali się bogaci gospodarze, gdyż zgodnie ze zwyczajem wybranie nowego władcy było ich zadaniem. Wielu z nich w swojej podróży mijało skromną chatę kołodzieja i pytano go przy tym o zdanie, kto ma zostać królem.
gdyż Piast był mądrym człowiekiem i dobrym doradcą. Coraz więcej ludzi też wiedziało o cudownym odzyskaniu wzroku przez Ziemowita i wszyscy chcieli poznać chłopca. Jedna rzecz tylko dziwiła odwiedzających, bowiem Rzepicha podejmowała wszystkich przyjezdnych jadłem, zaś jej spiżarnia wciąż była pełna. W końcu najstarszy z gospodarzy zapytał Piasta, jak to możliwe, że ma dość jedzenia, by nakarmić wszystkich, a jeszcze mu zostaje. Piast stwierdził, że to nie jego zasługa, ale prawdopodobnie nieznajomych wędrowców, którzy uzdrowili też Ziemowita. Wówczas gospodarz stwierdził, że to znak, na który czekali i że to Piast powinien zostać księciem. I tak też się stało. Piast Kołodziej został panem nadgoplańskiego zamku. Był władcą mądrym i roztropnym, dbał o poddanych, a kraj pod jego rządami rozkwitał, aż zaczął się liczyć w całej Europie. Zaś potomkowie Piasta zostali królami, książętami, ale żaden nigdy nie zapomniał, że wywodzą się z ludu i temu ludowi winni są szacunek i opiekę.